Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co się dzieje w jego sercu? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Ósemka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Mag. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka mieczy. Dołożę kartę. Czwórka mieczy. Dołożę kartę. Dziesięć monet. Na spodzie talii jest karta As kielichów i to może być tło czytania. To jest miłość, nowa szansa. Sedno, ósemka kielichów. Niezdecydowanie bliskiej nam osoby odczuwa się wyjątkowo silnie. Niezdecydowanie potęguje wahanie. Pojawiła się wątpliwość. Czy to ta osoba? Czy ja naprawdę tego chcę? Czy ja tą osobę kocham? A może lepiej będzie, jak będę wolnym człowiekiem? A co jeśli poznam nową osobę, z którą zechcę spędzić resztę życia? A będzie już za późno. Tutaj są duże obawy, lęki, brak zdecydowania. A zresztą sam nie wiem, nie wiem, czego chcę. Ósemka kielichów nie pokazuje definitywnego rozstania. Pokazuje powrót, ale na dwie godziny, na dwa miesiące. Tutaj jest coś przelotnego. Jest dylemat. Miłość czy wolność? To jest trudna miłość. A miłość powinna być przyjemna. Para powinna się cieszyć, że są razem. Na dobre i złe. W dobrych związkach nie ma miejsca na rozstania i powroty. Co wychodzi naprzeciw? Mag. Tutaj jest rażąca manipulacja uczuciami, obowiązkami, sumieniem. Tutaj jest próba wzbudzenia litości, aby tylko utrzymać związek. Ale jaki związek? Oto jest pytanie. Tutaj też są działania podyktowane urazami.
Też jest czysty egoizm, który jest daleki od szacunku. Tutaj też jest gra sercem drugiej osoby, a to jest bardzo obrzydliwe. Również jest jawna i bezczelna manipulacja. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka mieczy, czwórka mieczy i dziesiątka monet. To jest dobra komunikacja między parą, ale jest brak gotowości, aby para stworzyła związek. To jest życie razem, a tak naprawdę oddzielnie. Tutaj nie ma działania, aby cokolwiek zmienić. Jest brak działania. To też jest wyczekiwanie. Pojawiły się sprzeczne uczucia, wątpliwości. U niego jest blokada emocjonalna. Pojawiły się wewnętrzne dylematy. To jest wewnętrzne rozdarcie. On jest skupiony na własnych przeżyciach emocjonalnych. Przede wszystkim nie jest gotowy na stały związek. On sam sobą musi zrobić porządek. Nie stworzymy związku z osobą, która ma wątpliwości. Jest niezdecydowana, która ma zaburzenia emocjonalne. Bez kontaktu z ludźmi, w ciszy, mamy możliwość zobaczenia prawdy. Potrzebny jest Ci rozwój osobisty. Powinnaś się uzdrowić duchowo. Odzyskasz siłę i moc, ale pod warunkiem, że trochę odpoczniesz. Kiedy damy sobie czas, czas na odpoczynek, to damy sobie możliwość świeżego spojrzenia na siebie czy swoją sytuację. Wsparcie da Ci najbliższa rodzina, aby odzyskać wiarę i siłę na przezwyciężenie swojego bólu serca. Tutaj są źle ulokowane uczucia. I dla dwóch stron jest to trudne. Tutaj też jest takie chore przywiązanie się kobiety do mężczyzny. Kobieta nie odpuszcza. Dalej myśli, że on zmieni zdanie, czy zmieni się, a w dodatku pokocha ją. Proszę pani, tak nie można. Nie rozwijasz się. Od niego wymagasz, aby rozwijał się. Tutaj jest takie osaczenie mężczyzny. Jest zapędzony w kozi róg, albo sam się zapędził w kozi róg.
Kobieta została zaproszona na spotkanie i oczekiwała czegoś więcej. On myślał, że to spotkanie będzie koleżeńskie. Lepiej jest powiedzieć prawdę, lubię cię, ale nic więcej z tego nie będzie. I to jest zdrowe podejście. Dziękuję. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół i zostaw komentarz. Pozdrawiam, Klara Tarot.